Dzień dobry, ja jestem Nervarien, a raczej Bezdredarien i w tym odcinku będą moje śliczne playsy z League of Legends, ale zanim te śliczne playsy będą miały miejsce, chciałbym wam pokazać dwa bonusy do S T S, które mogą was zainteresować. Po pierwsze, dla ludzi, którzy jeszcze nie mają konta na S T S, zakładamy je poprzez link, który znajdziecie w opisie, um, i wasza pierwsza wpłata na konto do dwu-, tysiąc dwieście złotych będzie podwojona na wasze konto bonusowe i do tego mamy jeszcze zakład bez ryzyka, czyli wasze pierwsze, wasz pierwszy zakład do dwustu złotych. Jeśli się wam, e, noga powinie, to wtedy S T S zwraca w stu procentach tę kwotę. Drugi bonus to akcja rankingowa, gdzie wystarczy wziąć udział klikając o tutaj, um, i polega to na tym, że przez następne parę dni, czyli od dwudziestego czwartego do pierwszego, czyli do końca I M U, trwa, e, ranking, gdzie top pięćdziesiąt zgarnia nagrody. Za każdy kupon dostajemy, e, punkty, zbieramy te punkty i jeśli będziemy w top piętnaście, to mamy szansę na wygranie biletu na mecz Polska-Ukraina. I na sam koniec chciałbym wam jeszcze pokazać mój kupon, który zamierzam puścić. I są to rozgrywki europejskie i jeden mecz z Ligi Polskiej. Po pierwsze, e, Fnatic versus Misfits. Zadziwiająco duży kurs na Misfits, dwa dziewięćdziesiąt, gdy są to drużyny z takim samym wynikiem aktualnie. No i Misfits moim zdaniem jest w niezłym gazie. A owszem, ostatnio przegrali na Rogue, ale myślę, że jeśli zagrają dobrą grę, to są w stanie to Fnatic, e, pokonać, zwłaszcza z takim kursem, aż głupio nie obstawić po prostu. E, do tego dodaję sobie jeszcze Mad Lions. Myślę, że są w stanie wygrać na Excel w miarę sprawnie. Excel nie wygląda zbyt dobrze, a Mad Lions myślę, że jest to drużyna, która, e, może celować bardzo wysoko w tym sezonie. A następnie daję G dwa versus Vitality. No G dwa, owszem, ostatnio było różnie, no ale nie przesad-, nie przesadzajmy. Vitality wygląda tragicznie po prostu w tym sezonie, dlatego też daję sobie śmiało na nich. A, i tutaj tak samo daję jeszcze raz na Misfits, bo moim zdaniem wyglądają naprawdę świetnie. E, a S K Gaming, podobnie jak Vitality, niestety wygląda po prostu bardzo, bardzo, e, źle. E, i do tego daję jeszcze jeden mecz z polskiej ligi, czyli Ultraligi. I daję tutaj mecz, e, K I K kontra Illuminar Gaming. I też ten kurs właśnie strony K I K mnie zadziwił, że jeden siedemdziesiąt pięć aż na nich jest, bo wydaje mi się, że właśnie K I K jest tutaj zdecydowanym faworytem w tym meczu i H G nie wygląda aż tak dobrze, e, przynajmniej na razie. Dlatego stawiam właśnie na K I K. Okej, i teraz czas na moje plays. Czemu ten gościu mnie tak nienawidzi? Co ja ci zrobiłem? Po prostu jestem lepszym dżunglerem, to nie znaczy, że musisz mnie zabijać zawsze. Siemanka. Dzień dobry, witam serdecznie. Hejka, hejka, hejka. Przywitać ci do pracy? Kto pracuje w niedzielę? Oprócz mnie. Myślałem, że tylko ja taki jestem, że pracuję. To możliwe. Siemanko wszystkim. Siema, siema, siema.
Ledwo, ale pykło. Nie wiem, o, irytuje mnie jego osoba po prostu. No, gościu wie, że martwy, nawet się nie ma co ruszać jakoś specjalnie. No. Kurczak. Dobra. Mam go, mam go. O Jezu, jaki heal. Dobra, żeby się nie leczył. No dawaj! Dobra. Okej, ten nawet pomaga chyba. Pomógł nam ty, bez kitu. No widzieli. O cholera, ale fart. Widzę, że moja drużyna zresztą sfarciła. No, ciekawa gra, ciekawa. Nie zdążę. Tylko to będzie biło, oczywiście. Okej. Wow. No. Dla pewności w sumie. Potiona w ogóle nie odpaliłem przed walki. Weszło W, co jest? Tyle, tyle chłopaki. O, ale biedny. I werni. Okej, that was ciekawe. Robimy ten Daisy. Tauncik? Ej, no co ta srak robi? Halo? Z przesady. To jedziemy po swoje w takim wypadku.
Okej, też. Dwa winy z rzędu. Dobrze. No ja jadę, ja jadę. You ready? I'm ready. Dawaj, E nie ma. Free jest, free. On już wie. Gość już jest popłakany, ale płacze już. Dobra. A cholercie. Mogę się go spodziewać tu chyba. No go! Jakbym miał cholerne ulti. To było łatwiej. Ups. Chcesz mnie? A, nie masz jedzenia. Kurde, sama od dołu, nie patrzę na łapę. Na warcie jestem. Albo i nie. Nie chcę ryzykować. Nie, regres na tym. Ten damage tak chyba w niego wchodzi, nie? Yes. Na cholera. Pa o, wpadł tamten. No. Ups. Zabiję go. Chyba, że ma W. No właśnie. Padnie od reda? Padnie. Naszor, naszor. Jest, coś bym zamknął tutaj. O cholera, Damian. O cholera, Damian! Nic się nie stało, na szczęście. Ale było trochę awkward. Cholercie. Ktoś ma tego w ogóle. Znaczy to jeszcze. Aha. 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 Aha! Na cooldown weszło. Normalnie. Aha. Aha! Aha. No. Przeżywalność średnia. <laughs> Jakie? A nie, co zabije. Puszcza czy nie?
No trochę za późno ten exhaust. Nie wiem, wywaliłem całe, wszystko, jakby, wszyscy, cały damage, który miałem, zadałem, a ten <laughs> gościuwa mi daje tego exhausta po całym damage'u. Śmiesznie w sumie. Całkiem zabawnie, muszę przyznać. Czyli chociaż ten lekki trolling tam u nich niestety był. Senny? Ja pier... No nie, no żartujesz sobie, Janna. Janna, are you kidding me, nie? Mogę ją zerką zabić? Prawie. Co ty robisz? Stupid or what? What? Co on robi? Puścił to? Nie puścił tego chyba. Czy shield dodało? Nie wiem w sumie. A teraz już troluję gość. Nic, chciałem tylko... O, to jest wart. Się tak kręcę, kurczę. O, siema. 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 Okej, okej. S, S. O! Już chciałem brzucha dawać. Coś? Autoatak, Caitlyn? Can you? Thank you. Okej. Okej, dobra. Dobra, dobrze. Ja chyba smoka grał. Kurde, szukam senny. Ale Janna wyleczyła. Nice. Ups. Uff, G G. Trzymajcie się, do jutra, miłego wieczorku, Eloszka, pozdrówki.